Rządzący przekonują, że ten rok jest wyjątkowo trudny finansowo. Za sytuację winią poprzedników.
Pusta szkatuła została i dno ukradli, bo myśleli, że może tam coś jeszcze jest. Dostaliśmy państwo strasznie zniszczone nie tylko pod względem struktury i takie upolitycznione maksymalnie, ale również takie, którym pieniądze zostały porozdawane.
A wyborcy czekają na konkrety. Jeszcze w kampanii wyborczej mowa była o 100 konkretach na 100 dni rządu.
Mówili w czasie kampanii wyborczej, że mają wszystko dokładnie policzone, że wszystko doskonale wiedzą, a tymczasem okazało się, że na kluczowe obietnice takie jak podniesienie kwoty wolnej od podatku czy obniżenie składki zdrowotnej nie ma pieniędzy i nie będzie także zapewne w kolejnych latach.
Tego póki co nie ma. Udało się za to wprowadzić podwyżki płac w niektórych sektorach.
Podwyżka dla nauczycieli, 30% podwyżka dla nauczycieli. 20% podwyżka dla pracowników administracji. Od wielu lat te pensje tam były głodowe, udało się to zmniejszyć. PiS wieściło, że zapaść czeka polską armię.
A obecny rząd zaplanował 50 miliardów więcej na doposażenie i modernizację armii, dodaje minister Paszyk. Rząd zajął się także sytuacją opiekunów osób z niepełnosprawnościami,
Podnosimy rentę socjalną, dodatek socjalny dla opiekunów i to radykalnie, skokowo podnosimy. Wreszcie to nie będzie poniżający, głodowy dodatek.
a także nowym programem socjalnym Aktywny Rodzic. Piętą achillesową rządzącej koalicji są postulaty związane z przekonaniami, jak temat aborcji.
Koalicjanci sami kłócą się o kwestie światopoglądowe, więc nie ma wielu tego typu projektów, natomiast zobaczymy, co będzie się pojawiać w kolejnych miesiącach.
Rządzący zapowiadają, że przyszły rok będzie lepszy.
Z pustego i Salomon nie naleje, także nie da się naprawdę w tych 12 miesiącach spełnić tych 100 obietnic. W następnych kolejnych budżetach będzie to wszystko dopinane. Także są projekty ustaw, które są przygotowywane, jeżeli chodzi o też o mieszkalnictwo.
Sejm rozpoczął już pracę nad ustawą budżetową na przyszły rok. Projekt przyszłorocznego budżetu zakłada m.in. 7% wzrost płac, 5% podwyżki dla budżetówki, niemal 4% wzrost gospodarczy i 5% inflację.